Siemaneczko kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałabym pierwszą rzeczą, którą e, zacznę e, nagrywać, zaprosić Was do mojego klubu w Brawl Starsie. Możecie mnie tutaj dodawać, ja będę e, Was dodawać. Oczywiście tutaj sobie zagramy rundkę. Okej, więc ruszamy na podbój. Jeśli będziecie chcieli, żebym na przykład pokażę wam po tej grze, ile mam zadymiarzy, więc jeśli będziecie chcieli, żebym wam, żebyśmy taką serię nagrali, że wbijamy mm, na przykład piętnastą rangę, nie wiem, dziesiątą rangę, na przykład, nie wiem, Poco, to wtedy po prostu nagramy taką serię na tym kanale. Będzie ona taka, wiecie, jakoś dwa odcinki na jedną postać, więc jeśli mam tam z trzy postaci, no to sześć odcinków będzie. Yy, tak, trzy postaci, sześć odcinków. Tutaj sobie rozwalimy paczuchy. Yy, nagrywam tą yy, odcinek już chyba czwarty raz, ponieważ muszę spiąć. Yy, nie udawał mi się za każdym razem, bo a to jakoś głosy, a to coś na teraz się przeniosłem, bo yy, też Ym, mam taki problem, że brat jest, nie brat jest. I właśnie chciałabym was zaprosić na kanał mojego brata mister Krzychu. Link będzie poniżej albo tutaj w ikonce. Gdzieś na pewno go znajdziecie. Zapraszam do subskrybowania. Tam on też nagrywa yy, tego Brawl Starsa, ale no w ostatnim czasie też już tak nie nagrywa zbyt często, bo też te święta, nie święta. Chcieliśmy te święta spędzić wszyscy, wiecie, razem i w ogóle. A nie tak, wiecie, oddzielnie. Że na telefonie, laptopie czy coś. <gasps> Chodzi. Dobra, trzecie miejsce. Bardzo fajnie, fajnie. Teraz mamy imprezę z podwajaniem żetonów, więc to jest fajnie, bo jak podwajasz, tym bardziej jak mamy jeszcze podwajać, to mamy podwojoną.
I'm gonna set your place on fire.
Otworzymy jeszcze tylko paczuszkę, może coś tam wyleci, ale nie sądzę.
Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.
Nic tam nie wyleciało. Ale to nic, może sobie zagramy.
I'm gonna set your place on fire.
O właśnie, miałam wam pokazać, ile ja mam postaci.
Let's get higher.
Mam dziewiętnaście postaci na trzydzieści dwie.
I'm gonna set your place on fire.
Nie kupuję sobie postaci, no bo chcę je sobie powoli zdobyć samemu.
I'm gonna set. Get a little bit of gas Welcome to another crime scene.
Ym, no i wam się tutaj tak. Yy, mamy Colta na dwudziestej randze.
Get a little bit of gasoline.
Straciłem bardzo dużo na nim pucharków już.
Welcome to another crime scene.
El Primo możemy wbić na szesnastą rangę.
Get a little bit of gasoline.
Pie- mamy na piętnastej Sandy.
Welcome to another crime scene.
Rosę mamy na czternastej. Yy, Daryla mamy na czternastej.
Get a little bit of gasoline.
Możemy oczywiście Barleya wbić wyżej na piętnastą rangę lub Rosę na przykład.
Welcome to another crime scene. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn.
Tutaj mamy dalsze postacie.
Put a little bit of Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a I'm gonna set your place on fire.
Yy, I tutaj mam trzy, po-, cztery postacie, których no nie gram za często, więc możemy...
Get a little bit of gasoline.
O, ulepszę sobie od razu mm, Bibi.
Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline.
Więc tak, możemy ulepszyć w następnym odcinku Bibi na dziesiątą lub yy, Dynamike'a, bo Dynamike też jest blisko tych swoich pięćdziesięciu.
Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
Więc piszcie w komentarzu, które z nich mamy ulepszyć yy, w następnym odcinku na przykład.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
I zrobimy z tego serię po prostu.
Get a little bit of gasoline.
Nowa seria będzie na kanale ulepszanie postaci z Brawl Starsa.
Welcome to another crime scene. Get a little bit of It is so hot, I ain't got a fake.
Ym, mogę się pochwalić, że za niedługo będzie Tikuś na kanale i oczywiście odblokuję go z wami.
I can make the
Brakuje mi jeszcze siedemdziesiąt pucharków do niego, więc będę się starać, żeby to w następnym odcinku też otworzyć na ulepszaniu.
It is so hot, I ain't got a fake. I can make the rain.
Więc dzięki za oglądanie, jeśli wam się spodobało, to zostawcie subskrypcję.
It is so hot, I ain't got a fake. I can make the rain.
O, tutaj na paluchu, tam jak gdzie wam pokazuję El Primo i lajka.
It is so hot, I ain't got a fake. I can make the rain.
O, tutaj.
It is so hot, I ain't got a fake.
E, bardziej na dole, ale spoko. E, no i bez przedłużania do następnego odcinka i koniecznie piszcie, którą postać mam ulepszyć.
I can make the rain. It is so hot, I ain't got a fake. I can make the rain.
Dzięki za oglądanie.
It is so hot, I ain't got a fake.
Ciao! Boże.